Mądrość i objawienie. Nauczanie domowe, piętnastego października. List do Efezjan, rozdział pierwszy, wersety od piętnastego do dwudziestego trzeciego. Bracia, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, byście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przeogromna Jego moc względem nas wierzących, na podstawie działania Jego potęgi i siły. Wykazał On je, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest Jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. Spójrzmy, o co modli się Paweł dla swoich adresatów, dla Efezjan, dla wierzących w tym Kościele. Modli się o mądrość i o objawienie. Aby ten duch mądrości i duch objawienia działał w sercach tych wierzących. W jakim celu? Aby głębiej poznali samego Boga. Potrzebujemy zatem refleksji i potrzebujemy otwarcia. Potrzebujemy naszej pracy intelektualnej, duchowej, wolitywnej i potrzebujemy światła, poruszenia, wypełnienia Bożym objawieniem. Te dwa elementy muszą się łączyć ze sobą. Nasza rozwaga, nasz zdrowy rozsądek, nasze wyciąganie wniosków musi iść w parze z tym otwarciem na modlitwie, na adoracji, na korzystaniu z sakramentów, aby połączone dawały głębsze poznanie samego Boga. I Paweł też pokazuje, jakie elementy są nam tutaj w tym poznaniu potrzebne. Chce, żebyśmy znali nadzieję, którą Bóg daje. Bóg obiecuje pewne wydarzenia, dary. Bóg obiecuje przyszłość.
Bóg obiecuje współpracę z nami i chodzi o to, żebyśmy głębiej tę nadzieję poznając, coraz bardziej zakorzeniali się w Bożej rzeczywistości, żyjąc tą nadzieją. Ale najpierw musimy ją znać przez naszą pracę intelektualną i przez przyjęcie objawienia. Dalej Paweł chce, żeby ci, którzy wierzą, poznawali Bożą chwałę. Do tej chwały nas on wzywa. Tę wspaniałość, tę wielkość stawia przed nami jako cel, do którego zmierzamy. Nie o własnych siłach, ale z naszą współpracą. Ta chwała Boża, ta wspaniałość, ten majestat, poznawany również na modlitwie, powoduje, że nasze serce jest pociągane w tym kierunku. I to poznanie pociągające jest celem, który Paweł chce osiągnąć, modląc się właśnie za swoich podopiecznych. I w końcu Paweł chce, żeby wierzący znali moc Boga działającego. Przykładem tej mocy jest zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie Syna Bożego. To jest przykład mocy Bożej. I kiedy patrzymy na Boże cuda, Boże działania, nawrócenia, uzdrowienia, uwolnienia, wtedy nasze poznanie Boga jest pełniejsze. I znowu potrzebujemy zdrowego rozsądku, ale i potrzebujemy otwartości. Oba elementy w tym poznaniu także mają swój udział. Nadzieja, chwała i moc. To jest głębsze poznanie Boga w naszej ludzkiej kondycji, świecie i rzeczywistości. Zadanie dla Ciebie na dzisiaj. Pomódl się króciutko o te trzy elementy i pomyśl, którego elementu potrzebujesz więcej. Może potrzebujesz więcej nadziei, patrząc na Boże obietnice. Może potrzebujesz więcej adoracji i uwielbienia, by chwała Boża jaśniała przed Tobą. A może potrzebujesz otwartych oczu, żeby widzieć, że Bóg nie śpi, ale działa i że jest w swojej mocy obecny w Kościele i w świecie. Niech w tym popatrzeniu i doświadczeniu i poznawaniu samego Boga błogosławi Ojciec, Syn i Duch Święty.